Bądź pewny, że nie przeoczysz żadnego filmu od Juniorskiego. Kliknij w subskrybuj oraz dzwoneczek, aby załączyć powiadomienia. No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi and welcome back to Ice Scream 2. Moi drodzy, dzisiaj sobie pogramy po raz kolejny w Ice Scream 2 na modach od Dr. Heck Animations chyba. Link macie w opisie, wbijajcie do niego, możecie sobie sami ściągnąć takiego moda. Możecie sobie pograć, moi drodzy, wbijamy dzisiaj 3000 łapeczek w górę i lecę z kolejnym modem, ponieważ jest jeszcze jeden mod do ogarnięcia. Dobra, moi drodzy, ja sobie zagram na normalu, nie wiem w ogóle, czy tutaj będziemy przechodzili sobie tą gierkę. Ja bym może doszedł do tego, mniej więcej jak teraz tutaj wszystko wygląda, ponieważ jest to mod, gdzie Rod jest doktorem. Dosyć śmieszne, ponieważ Rodzik samochodzik doktorem, nie za bardzo mi to pasuje. Nie wiem, dlaczego on znowu tutaj namalował to serce, skoro on podczas poprzedniego moda, gdzie wszyscy byli bogaci, też rysował właśnie, że jest coś tam serduszko. Widzę już tutaj inny plakat, ponieważ ten plakat jest dosyć jakiś dziwny. Wydaje mi się, że to jest Silent Hill 4. To w ogóle... Oh my god, jakie on tutaj rzeczy ma. Dobra, otwieramy okno i patrzymy, jak teraz oni tutaj wyglądają. Widzę, że tutaj Rod jest doktorem, natomiast Liz wygląda normalnie.
Play with me, give me cream. Hi, Jay! Are you coming to play?
Okej? Jay pewnie też, czyli my, wyglądamy normalnie.
The boys are in the secret lair.
Zobaczymy sobie może w Secret Lair, czyli w tajemniczej jamie, jak nasi koledzy wyglądają, ale widzę, że tutaj już Rodzik samochodzik dmuchnie chyba zieloną substancją.
My brother has something to tell me. Well, <laughs> it sure is silly. You know what?
Dokładnie, dmucha zieloną substancją. Ona się też zamienia w takiego zielonego człowieczka. Wydaje mi się, że on wcześniej robił tak, że ludzie później byli chyba niebiescy. Tak mi się też wydaje, ale nie jestem pewien. Dobra, juniorskiego sobie tutaj nie wpiszemy, ponieważ mam wyłączony internet i nie zobaczymy sobie naszego easter egga, także nie trudno w ogóle tutaj też coś jest, ale nie widzę, co tu jest napisane. Nie mam żadnego pojęcia. Możliwe, że teraz jak wam przybliżę, to coś tam dało się odczytać. Tu w ogóle nowe obrazki, zobacz. Tu nowy obrazek, a gdzie teraz wchodzę? Tak gdzieś na górę? Tutaj wchodziłem. Jakim cudem ja tutaj wchodzę na górę? Nie mam żadnego pojęcia. Dobra, tu w ogóle też chyba obrazek jakiejś tam pielęgnareczki, tutaj w ogóle też fajne obrazki. No i tu jakiś dziwny, śmieszny obrazek. Ja nie mam w ogóle, no, ja nie mam żadnego pojęcia, co to jest, ale wygląda dosyć strasznie. No i oczywiście nasze łóżko, które jest w Dr. Mario, albo raczej w tabletki z Doktora Mario. Zbieramy to sobie teraz tutaj. I wychodzimy, moi drodzy. Oczywiście są jeszcze święta, bo jak już nie było święta, jeszcze nie minęły. Dobra, window, wychodzimy stąd, moi drodzy, i teraz tak. Ja sobie muszę zejść tutaj, musimy wejść do budy i przyglądnijmy się jeszcze raz Rodowi. Jak on śmiesznie wygląda. DH, widzicie, to jest właśnie doktor Hack, jak on tam leci.
I'm going to kill some kids today.
No muszę powiedzieć, że Rodzik samochodzik w tym stroju wygląda dosyć agresywnie.
I'm looking for the chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Dosyć strasznie, straszniej, niżeli wygląda podczas normalnego Ice Scream, bez modu. Bardzo mi się podoba właśnie w tym takim zielonym stroju, bo naprawdę wygląda jak doktor, więc teraz Rodzik samochodzik nie robi nic innego, jak operuje ludzi, żeby stworzyć z nich lody. Dobra, więc teoria się przyjęła. Właśnie teraz tutaj szybko, zanim on tu wejdzie. Dobra, i uciekamy szybko. Moi drodzy, lecimy szybko na cinema. O, widzicie, otworzył nawet mi drzwi tutaj.
OMG! Czyli udało się uciec, otworzył drzwi i my w tym momencie uciekliśmy. Także jest w sumie dosyć spoko. Dobra, cinema. O, widzę, że tutaj młody Rod wygląda dosyć normalnie. Jestem ciekaw, czy jego ojciec będzie wyglądał jak lekarz. No w sumie to jest normalne, ale no dobra, widzimy teraz tutaj naszego typka. Ja może przejdę po prostu do tej cutscenki, gdzie... Chociaż no nie wiem, jak się przejdzie wszystko, no to się przejdzie wszystko, zobaczymy. Czy możliwe, że on coś ma na twarzy? Ale wydaje mi się, że nie, ponieważ już podczas ostatniego moda widzieliśmy, że on jest jakoś tak zielono ubrany, miał bródkę i miał okulary.
I recently tried some of my father's special ice cream, but why am I so different?
Wyglądał dosyć komicznie, muszę wam powiedzieć. Ale dobra, czekamy. No jest normalny, no niestety jest normalny. Taka troszeczkę lipa, bo myślałem, że będzie tutaj coś śmiesznego, że na przykład będzie przebrany za pielęgniarkę albo coś takiego. No ale no dobra, moi drodzy, przyjechaliśmy sobie teraz tutaj.
What will the ice cream maker want?
Co ten tutaj ode mnie chce? Dobra, i szukamy tutaj wszystko w tych toolboxach, w tych bagażnikach. O, jest już perfum, widzicie? Ale spoko, bo mamy perfum. Jeszcze jakby się toolbox znalazł, znaczy Allen Wrench, czy jak to się tam nazywa, to by było w sumie dosyć fajnie, ale wydaje mi się, że to gdzieś będzie tutaj.
What will the ice cream maker want?
Rodzik samochodzik jest gdzieś tu. Chyba, tak mi się wydaje. Natomiast ten Allen Wrench będzie tutaj, tak mi się wydaje. Dawaj, dobra, mamy Allen Wrench, więc jest w sumie dosyć fajnie. Dobra, on mnie teraz tutaj będzie gonić, ale ja mu tutaj szybko ucieknę, ponieważ on jest dosyć wolnym rodzikiem, samochodzikiem, doktorykiem. Dobra, wychodzimy stąd, moi drodzy, szybko zamykaj tędy.
Jay, help me get out of here, please!
I teraz tak, jedziemy do cyrkus. Jedziemy może tutaj do cyrkus, bo sobie już tutaj po prostu powyciągamy parę rzeczy, ale ja bym chciał widzieć, jak wygląda Charlie i jak wygląda Mike.
Jay, help me get out of here, please!
Czy to był Charlie Mike? Wydaje mi się, że tak. I teraz tak. Zawsze ta karta Pokemona znajduje się gdzieś tu. W tym koszu jest bardzo często. Miejmy nadzieję, że tym razem też będzie w tym koszu. Nie ma. Nie ma. Oh no. No dobra, no szukamy dalej, moi drodzy. Otwieraj teraz tutaj szybko ten kosz. Przeszukuj go szybciutko, żebym mógł się dowiedzieć, czy to jest właśnie ta karta. Nie ma. Ale bez sensu, bo już się tutaj lekko zdenerwowałem. Nie wiem w ogóle, czy rodzik samochodzik jest tutaj w tym domku, ale chyba nie. To ja sobie może teraz wejdę tutaj szybko. Zamykaj. Dobra, i teraz tak, szukaj tego jedzenia dla kota, bo to ci też będzie mega potrzebne. O, czy to już jest tu? Dokładnie, mamy tutaj cat food, więc jest w sumie fajna sytuacja. Dobra, zrzuć to gdzieś tu. Niech to sobie tam leży. Ja sobie, moi drodzy, teraz szybko wezmę ten wieszak, żebyśmy już mogli sobie tutaj zjechać na dół. Dobra, hanger. I ogarnąć sobie ten temat właśnie z tą wybuchającą butlą gazową. Dobra, właśnie tutaj. Szybciutko, tylko muszę sprawdzić, czy rodzik samochodzik nie jest na dachu. Nie ma go. Okej, dobra. Więc teraz... O nie. On teraz tutaj leci.
Ale ja mu uciekam! Ale ja mu uciekam. Dobra. Spychaj to teraz tutaj szybko, otwieraj. Moi drodzy, już tutaj schodzimy. Bo on gdzieś tam chyba będzie na dachu tego cyrku, tak mi się przynajmniej też wydaje. Ale on przecież nie wie, jak ma tutaj wejść, bo on tutaj nie może wejść. On musi też się tak ślizgać po tej lince, tak jak myśmy to teraz zrobili. Co? Co ja w ogóle tutaj mówię? Dobra, i teraz tak, moi drodzy, otworzymy sobie teraz tu szybko. Dobra. Mamy już jedzenie dla kota, więc to już jest w sumie też fajne, fajna sytuacja. Otwieraj tutaj. W ogóle dlaczego nie gram na Extreme? Bo na Extreme już sobie graliśmy, już sobie praktycznie wygraliśmy. Dobra. Ja sobie może sprawdzę teraz w tym koszu, co się znajduje. Tylko tak, żeby Rodzik samochodzik nas nie zauważył. W ogóle często gęsto jest tak, że ja jestem za tym koszem, się ukrywam, natomiast on mnie potrafi tutaj zauważyć. I to jest też takie troszeczkę głupie, ale no dobra, szukamy teraz tutaj. W ogóle do tego cyrku nie musimy wchodzić. Kiedyś chyba myślałem, że trzeba wejść do tego cyrku i sprawdzić, co tam się znajduje. Dobra, mamy kartę Pokemona. Charmandera, czy jak bo tam leci. I teraz wchodzimy, moi drodzy, tutaj. Dobra, jak oni są przebrani? Normalnie! Dlaczego oni normalnie wyglądają? Ale bez sens. No dobra, niech będzie, że oni są po prostu normalnie przebrani.
What's up, Jay?
A szkoda, bo podczas tamtego ostatniego moda, gdzie wszyscy byli bogaci, było dosyć spoko.
I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Ale no, jak chcecie przetestować mody, bo fajnie wbiliście 2000 łapeczek w górę podczas ostatniego odcinka, to jest w sumie fajna sytuacja. I powiedziałem wam, że będziemy testować też inne mody. Bo Rodzik samochodzik jest doktorem. Dobra, moi drodzy, lecimy teraz tutaj szybko po jedzenie dla kota. Teraz się powinien Rod zatrzymać, ponieważ on jest dosyć wolny na normalu. Dlaczego nie gram na Extreme? Bo na Extreme już sobie tutaj przeszliśmy, a ja chcę sobie tutaj przejść jak najszybciej, jak najsprawniej. Dobra, właśnie teraz tutaj. Ambulans, w ogóle tam pisało ambulans, widzieliście to?
Jay, help me out of here, please!
Daj mi teraz ten perfum szybko. Okej, dobra. Czy on mnie teraz zauważy? Nie, bo on nie wie, gdzie on jest. On Rodzik samochodzik nie wie, gdzie on jest, nie? Dobra, masz teraz ten perfum tutaj i dawaj mi ten doorknob, ponieważ to mi się bardzo tutaj przyda, ta klameczka do otwarcia.
Super cool. Sure. I could do something with this.
Ostatnio, widzicie, ambulans tutaj pisze. Dobra, zamykaj teraz tutaj i jedziemy na, wiecie gdzie?
Jay, help me out of here, please!
Na stal pojedziemy, ponieważ ja muszę chyba tutaj teoretycznie wejść do środka i musimy znaleźć przecież jeszcze, wiecie co musimy znaleźć?
Jay, help me out of
Oh my god! Oh my god! Ale żeś mnie laska zaskoczyła! Otwórz tutaj szybko. Ja sobie tutaj na spokojnie otworzę, bo musimy tam znaleźć cutting pliers. Niech on tutaj za mną biegnie. Muszę powiedzieć, że na normalu jest tak biedny, że to jest niemożliwe. No ale no dobra, pobiegnijmy sobie tutaj. Mam nadzieję, że mnie przez okno nie zauważy, bo ja muszę szybko zajrzeć tutaj. Okej, dawaj szybko toolbox, pliersy. Dobra, mamy pliersy, więc jest w sumie okej. A on będzie gdzieś tu chyba. Nie ma go. Tego tutaj nigdzie nie ma. No gdzie on jest? Oh my god! Oh my god, ale głupia sytuacja. Bo mi się teraz przecież pojawił tutaj tuż przed nosem. Dobra, ja sobie teraz kucnę, bo on teraz tutaj za mną nie będzie biegać. Wire, no otwieraj to.
Gate. Candles. Mamy praktycznie wszystko, prawda? Jorzech wiedział, że on tu będzie! Dobra, uciekaj stąd szybko. Czy on teraz będzie wiedział, gdzie ja jestem? On chyba nie wie, gdzie on w ogóle, on sam nie wie, gdzie on jest, nie? Dobra, moi drodzy, uciekamy sobie teraz.
What will the ice cream maker want?
Zamykaj. Jedziemy na cmentarz, jedziemy po prostu na cmentarz. Dlaczego mi się to ściemnia cały czas? Ja tego nie rozumiem. Dlaczego mi się to automatycznie zawsze dopasowywuje? Ja to sobie usunąłem, żeby mi się to automatycznie dopasowywało, a jednak cały czas mi się to dopasowywuje. Dobra, on jest sobie tam. Albo raczej tu. Dobra. I co będzie na tej cutscence? Na tej cutscence niestety niczego nie ma. Ale musimy poczekać teraz na zapałki.
Jay, help me out of here, please!
Dobra. Ja sobie może wezmę tego cat food. Nie wiem dokładnie, gdzie on jest. A możemy to odłożyć tutaj. Miejmy nadzieję, że on pójdzie w międzyczasie sobie po prostu zapalić. Ja w ogóle tego kota trzymałem, ale jeszcze nigdy... Patrzcie, bierzemy to teraz tutaj. A raczej go. I możemy go tutaj rzucić. Tak po prostu. I on ucieka! On za mną chodzi! Oh my god, ja nie wiedziałem, że on może za mną chodzić.
From me?
No dobra, no to jedziemy na cinema, żeby go po prostu nie stracić. Ja myślałem, że my go rzucimy i on po prostu będzie stał w tym samym miejscu cały czas. Natomiast sami widzicie, że go rzucę i on za mną biegnie cały czas.
What will the ice cream maker want from me?
Patrzcie. On biega za mną. Jakie to jest słodziutkie! Pójdź tutaj szybko, kotek. A chodź żeż tu. Oh my god, on nawet potrafi tak fajnie miau robić. Dobra, moi drodzy. Bierzemy teraz to. Jezus Maria! Aż mi się gra wyłączyła. Ale się teraz mega przestraszyłem. OMG! I gdzieś tego kota tam straciłem. Dobra, dawaj tutaj szybko ten emergency doorki i uciekamy stąd. Myślałem, że się uda przejść bez skucia się, że tak powiem. Ale jednak się nie udało. Dobra, lecimy teraz tu. Okej, dobra, jedziemy znowu na cinema, ponieważ ja tam straciłem tego kota, którego tak potrzebowaliśmy.
What will the ice cream maker want from me?
Ja nie wiedziałem, że on będzie szedł do tego biura. Ach, ten rodzik samochodzik. Muszę wam powiedzieć, że on jest mega czasami taki schizujący. Dobra, bierz to teraz tutaj szybko. Nie wiem dokładnie, gdzie on jest, ale go gdzieś tutaj słyszałem. Dokładnie, on teraz tak czy siak znowu szedł do tego swojego biura matrymonialnego, nie? To jest niemożliwe! <laughs> Dlaczego to biuro matrymonialnego? Nie wiem, ale on chyba tędy będzie szedł, dokładnie. Idzie sobie tutaj. Rodzik, samochodzik, idzie sobie tutaj. A my mu uciekamy, nie wiemy, czy nas złapie. Dobra, on teraz nie będzie wiedział, gdzie ja jestem. Co z tym kotem się znowu dzieje? On tutaj będzie teraz hałasować. Czy on słyszy ten hałas? Chyba nie. Dobra, jedziesz tutaj szybko na cemetery.
What will the ice cream maker want from me?
Dawaj, szybko, szybko. Dawaj szybko mapę. Jedziemy na cmentarz, moi drodzy. Potrzebujemy jeszcze tylko i wyłącznie zapałki chyba. I wtedy będzie spoko. Bo już mamy tutaj praktycznie wszystko.
Jay, help me out of here, please!
Dawaj mi te zapałki. Rodzik, samochodzik. Nie wiem, gdzie on jest. Bo my musimy go przecież teraz tutaj zwabić, żeby on tutaj przyszedł i dał mi te zapałki. On jest chyba tu. Dokładnie, on jest tutaj. Dobra, niech on sobie tutaj do mnie przybiegnie. Ja się postaram tutaj ukryć, żeby on wiedział, że tutaj są teraz te świeczki, więc teraz teoretycznie powinien się zastanowić, o, to są świeczki, muszę chyba je tutaj zapalić. Niech pójdzie zapalić, proszę.
Poszedł zapalić, więc jest w sumie fajna sytuacja. Tylko że my musimy zrobić teraz coś takiego, że ja... Jakbyśmy to w ogóle szybko przeszli. W niecałe 15 minut praktycznie. Dobra, Rodzik samochodzik tutaj idzie. On teraz sobie tutaj będzie za mną biegnął, ale wydaje mi się, że zapałki uda się wziąć. Dobra, mamy matchbox. OMG, on nawet nie wie, gdzie ja jestem, nie? On nawet nie wie, gdzie ja jestem. Dobra, uciekamy sobie, moi drodzy. Ja muszę tutaj jeszcze raz przyjechać, żebyśmy mieli tą cutscenkę. Nie wiem, dlaczego tej cutscenki nie ma. Ale postaram się, żeby teraz była załączona. Patrzcie, jedziemy jeszcze raz na cmentarz. Czy naprawdę mamy wszystko już ogarnięte? Na pewno, bo nie było tej... Nie mam wszystkiego ogarnięte! A... Dlaczego nie mogę mapy załączyć? Ej, co się stało? Coś się zbugowało, ja nie mogę mapy załączyć, ja nic nie mogę zrobić. Ale dlaczego? Patrzcie, ja mogę po prostu wejść do tego samochodu, nie otwierając drzwi.
What will the ice cream maker want from me?
Oh my god, no zbugowało mi się coś, muszę się ją dać złapać teraz. Miejmy nadzieję, że w ogóle to zadziała. Bo my musimy jeszcze jechać przecież na ten. Oh my god, ja zapomniałem o tym, że my musimy sobie jeszcze tą wybuchającą beczkę z gazem wziąć. No dobra, no dawaj, wchodź tutaj, patrz, tu jest coś, coś się zbugowało. I to jest taka troszeczkę głupia sytuacja. Rodzik samochodzik, nie wiem gdzie jest, czy on będzie tutaj? Tu jest, dobra, więc mogę szybko uciec. Tam w ogóle jest jakiś domek, nie mam zielonego pojęcia, co to jest za domek. Dobra, odblokowało się, więc jest w sumie spoko. Moi drodzy, jedziemy jeszcze na circus, ponieważ ja tam zapomniałem wziąć tej butli gazowej. A już, ja właśnie zastanawiam, czy my już tutaj wszystko mamy, a nie mamy wszystkiego.
What will the ice cream maker want from me?
No i raz się musiałem dać złapać.
Yeah, my money?
Przez to, że coś się zbugowało. Oh my god, on teraz wie, że ja tutaj będę szedł, no. I on pójdzie za mną. To jest w ogóle otwarte? Jest otwarte. Ale nie chcę, żeby on za mną szedł. Także Rodzik samochodzik, pójno sam. Ty przyjdziesz tutaj, musimy na niego tak poczekać, bo on jest na normalu. On się na normalu rusza tak jak Granny na very easy, nie? Tak wam muszę powiedzieć, nie? Dobra, on chyba teraz tutaj będzie szedł, więc ja sobie pozwolę przejść tędy. Dobra. Tu i po prostu czmychamy, bo on chyba w sumie nawet nie wie, że ja tu jestem. Dobra, otwieraj tutaj szybko. I złazisz, i złazisz, dobra. I szybko musimy tutaj tą butlę gazową ogarnąć. Ja nie wiedziałem, no przecież tak to by się już to przeszło. O mój Boże, no dobra, screwdriver, screwdriver. Dawaj, szybko. Dobra. Dawaj mi teraz ten kanister. Oh my god! Ty! Minęliśmy się na schodach! Znaczy na drabinie! Widzieliście to? Ja się mogę minąć z Ice Cream Manem na drabinie i się nic nie stanie?
Jakie to było śmieszne, bo ja wiedziałem, że on usłyszy te śrubki, które ja tutaj odblokowałem, ale nie wiedziałem, że się możemy minąć na schodach. OMG! Więc pierwszy raz coś takiego sobie ogarnęliśmy. Dobra, widzę tutaj właśnie subscribe to Animation Channel. Niestety tutaj się nic nie zmieniło. Widzę, że tutaj dalej jest obrazek zamiast Jezusa Chrystusa, to oczywiście jest obrazek chyba typiary z Silent Hill 4.
Why are you crying, little boy? Yes, it's true.
Nie jestem w sumie taki pewien, ale tak też może być.
You and I are the same. That's right.
Natomiast on wygląda normalnie, natomiast Rodzik wygląda dosyć dziwnie.
The case is, I see.
No dobra, moi drodzy, <laughs> lecimy dalej tutaj fajnie, pięknie z tematem, bo już mamy tutaj wszystko ogarnięte. Tam, on tam sikał! Gdzieś się to on tam sikał.
Jay, help me out of here, please.
Chyba. On tam dalej sika! Jaki typ? Jaki typ? Dalej tam sika! On chyba musiał wypić z 3 litry Pepsi, nie, że on tak sika cały czas. Patrzcie to. O mój Boże, Rodzik samochodzik, coś ty wypił. Coś ty, chłopie, wypił, że ty cały czas stoisz i tam sikasz, patrz. On tam... <laughs> Ja nie wytrzymam.
Jay, out of here, please.
Dlaczego Rodzik samochodzik cały czas tam sika? Nie wiem, ale teraz to się uda na spokojnie przejść, bo on jest zbugowany. A z nim co się stało? <laughs> Dlaczego on tak jedzie? Ej, ja się go boję! Ja się go boję, bo on tak jedzie dziwnie. On jedzie, on jest sterowany przez jakiegoś, nie wiem, obcego, czy on będzie w stanie teraz tutaj kucnąć? Jak on tak jedzie? Czekaj, bo on jedzie, dobra. On jedzie na rolkach, on kupił te super rolki. Pa. On nie umie kucnąć, bo on się zbugował teraz. Te, Rodzik! Samochodzik! Dlaczego on się tak zbugował? Dlaczego on tak jedzie jak na rolkach, jak Michael Jackson? Nie wiem, ale on naprawdę musi słuchać Michaela Jacksona, bo to jest aż niemożliwe. Widzicie? I znowu się zbugował. On się znowu zbugował, ale bierzemy sobie teraz tutaj... Czekajcie, wezmę sobie cage'ki na wszelki wypadek, żebyśmy po prostu tutaj w ręce mieli. Bo wydaje mi się, że jak on jest tak zbugowany, to on teoretycznie mnie chyba nie będzie mógł dosięgnąć. Tak mi się wydaje. Czekajcie, patrzcie. Widzicie, on dalej tam stoi, sika pod tą samą... Halo? Halo, jedzie! <laughs> On znowu tutaj jedzie! On naprawdę ma jakieś rolki ubrane? Czekaj, ja sprawdzę. Wszedł mi na głowę? On mnie nie umie teraz złapać! Bo on się zbugował. Wydaje mi się, że myśmy chyba za szybko grali i on po prostu nie obczaił tematu, co jest w ogóle grane, dlatego on się zachowuje tak, a nie inaczej. Patrzcie, znowu mi wejdzie na łeb. O, widzicie, znowu mi na łeb wszedł, nawet nie mam już tutaj baterii po prostu. A mogę wstać? Czekajcie. Ja chcę po prostu wstać i z nim jechać. Chodź no tutaj, patrz. Jedziesz. O, wszedł we mnie! O Boże, jak to zabrzmiało głupio. Jak to głupio zabrzmiało, czekaj, bo...
Rodzik samochodzik jeździ na rolkach. Jak się te takie buty nazywają, te takie rolki? Skechers? Willis? Jakoś tak. Wiecie, są takie buty z takimi rolkami tutaj, że się jeździ tak cały czas fajnie. Ja sobie kiedyś chciałem kupić, żeby jeździć, ale widać, że Rod był szybszy ode mnie. No ja nie wytrzymam, no a może wejść na samochód? Patrzcie, spróbuję, żeby wszedł na samochód. Wszedł mi na głowę? Czy on teraz wejdzie na... No nie może wejść na samochód. Chodź no tutaj, te, puno sam. Chodź. On teraz w powietrzu wisi, ja nie wytrzymam. I zaś pojechał. On zaś pojechał. O, pojechał. <laughs> No dobra, no pojechał to pojechał, moi drodzy. Jak on nie chce z nami walczyć, to my sobie po prostu jedziemy na neighborhood. Jedziemy teraz tutaj uwolnić tą naszą Liz, która niestety wygląda normalnie, taka troszeczkę głupia sytuacja, ale jedzie ambulans, zobaczcie. Skaczemy, ona nie chce,
No, I can't. If I jump with the van running, I will hurt myself.
bo ona się boi, że się skrzywdzi. I Rodzik samochodzik jedzie, tak na rolkach, tak jedzie. Jedzie. Jak Michael Jackson, tak. Ja nie wiem, ja wiem, że ja teraz w ogóle nogami ruszam, ale...
Charlie, that's Liz, your sister. Yes, it's her.
O, coś takiego. Widzicie, on tak niby jeździ.
Get in there. I don't understand how it could happen.
Oczywiście moi niby widzieli, że on tak sobie po prostu też jeździ, nie?
Wait!
No dobra, moi drodzy, udało się przejść drugiego moda.
Hey!
Dosyć szybko, muszę wam powiedzieć, że na normalu już tą gierkę przechodzimy chyba w 13 minut.
Screw this.
Jakbym pamiętał, że tam jest gdzieś właśnie ten gaz, kanister, to coś z tym gazem, to po prostu byśmy już się odgazowali, byśmy to szybciej przeszli. No i Rodzik samochodzik się jeszcze zbugował, moi drodzy. Była to śmieszna, fajna sytuacja. Udało się przejść po raz 78. A w ogóle ładna tapeta, nie widziałem tej tapety w strzykawki, w tabletki, w serduszka. Dobrze, moi drodzy, jak zwykle macie tutaj listę wspierających. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za to, że jesteście, za to, że mnie wspieracie, jesteście po prostu mega, pozdrawiam.